I tutaj, kochaniutcy, zobaczcie, cmentarzysko, cmentarzysko książek, prawda, różne takie książeczki, cmentarzysko, coś takie, ja tego nie biorę, kultura kłamstwa, Dubrawka, pełno tego, wiecie, jakieś takie, takie, uniwersum umysłu, co to jest, gulo, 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 wiecie, pełno tego tutaj jest, tych książeczek, ale ja wziąłem tu najciekawsze, wybrałem i zobaczycie na podsumowaniu, co są za książki. Co to są za książki, bo ja je już próbuję pakować do plecaka i lecimy dalej. Witam ludziki, Mako z tej strony, śmietnikowy artysta. No i co? Dzisiaj książeczki, książeczki, czyli musiałem podzielić e, dzień na dwie części, ponieważ nie mieściło się to w kuchni, wszystko nie zmieściłoby się. E, dlatego zrobiłem osobny odcineczek dla fanów książek. Mam nadzieję, że będą zadowoleni, ponieważ e, ostatnio nie wziąłem książek i, e, i przepraszam e, moli książkowych za to, e, ponieważ szanuję książki i też mam już sporą kolekcję, e, jednak nie da się wszystkiego zabrać. E, mam nadzieję, że dzisiaj udało się zabrać w miarę najlepsze trafienia. E, no ale wiem już, że niektóre trafienia nie były takie dobre, bo sprawdziłem, ale tam dwie pozycje, czy tam trzy, zawsze, zawsze są jakieś takie e, mniej więcej poszukiwane. E, no to co? Zobaczmy te egzemplarze książek naszych. Wiedeńczycy. To jest, ja to wyceniam na złotówkę. Wyceniam na złotówkę. To to nie wiem, czy jest coś z tych prac, wiecie, bo te prace, tutaj dwie odrzuciłem te prace takie, to się po prostu, one się, one, one w ogóle nawet ich w internecie nie ma. To są jakieś takie prace, często są spotykane e, z uniwersytetów, e, zbiorowe chyba, tak? E, coś takiego i, i dlatego nie, ich nie zbieram. To też nie wiem, czy nie jest jedna z takich prac. E, no niemniej jednak wystąpiła w internecie za jakąś cenę. Ja to wyceniam na pięć złotych, tą książkę, pięć, trzy złote, prawda? Czyli złotówka, liczymy sobie tak, no taka gra, bo to nie o to chodzi, żeby się zarobić, żeby sprzedać, prawda? No tylko taka gra, prawda? E, taka gra, czy, czy udało się coś tam ciężką pracą by było ugrać, no powiedzmy taka gra, taka, tak gra by się nazywała. E, w cieniu milczącej tej nienawiści, co to? Ta książka jest na internecie po dziesięć złotych, to też pewnie e, po pięć złotych, nie? E, taka.
Przejrzystość zła jest na internecie po osiem złotych. Już nie pamiętam, albo jest po osiem złotych, albo wyceniam na osiem złotych. Coś, coś w takich rejonach. W społeczeństwie, które nie ma możliwości. Coś takiego. To jest, to może na sam koniec, prawda? E, źródła klasycznej demonologii japońskiej. To też nie wiem, czy nie jest praca. Jest na internecie po czterdzieści złotych, ale się nie sprzedaje. E, tutaj Wampir Armand. Wampir Armand. Aaaa! Wampir Armand, ale są książki w ślicznym stanie. Jest na internecie za siedemnaście, sprzedaje się za dziewięć. Czy ja wyceniam na dziewięć. E, wyjątkowo wredna ceremonia. Tego w ogóle nie ma. To jakieś może być nieciekawe. Wyceniam to na jeden złoty. Wyceniam to na jeden złoty. Znaczy na jeden punkt. Może tak. Skrzypce. Annerice. Annerice. Skrzypce. I jest na internecie po dziewięć złotych. Wyceniam na dziewięć punktów. Porady seksualne doktor Tatiany. To to po prostu nie ma tego na internecie. To się sprzedaje. Porady seksualne. To to kurcze miśki kurcze biorą. <laughs> Porady seksualne. Porady seksualne doktor Tatiany. Dla wszystkich stworzeń dużych i małych. Oliwiera Jutsu. Wyceniam to na trzydzieści dziewięć punktów. trzydzieści dziewięć złotych dostałem. Porady seksualne. Słuchajcie, do, fajna zabawa. Dominika Bell. Co go przeraziło? To jest na internecie, wyceniam na pięć złotych, bo tam chyba jest po siedem, po sześć, prawda? Wyceniam pięć punktów, dostaję tą ta książkę, ale świetny stan. Klasyczny kryminał o duchu, prawda? To nie wiem, to są jakiegoś tego Zielińskiego i tego, kurde, Ludwińskiego, jakieś, powiem wam, prywatne, prywatne, jakieś, znaczy prywatne, jakiś, jakiś album, no nie taki, no nie? Ale oni mniej znani są, więc takie, nie wyceniam tego net w ogóle. Tutaj mamy Blankiet w Blitwie, wyceniam na trzy złote. Taka książeczka. Teofil Gautier, Awatar, wyceniam na pięć punktów. Nawet na cztery czy trzy. Biblioteka Narodowa. Dzieje przygód Józefa Andrewca i jego przyjaciela Adama Danca. Wyceniam na dziesięć punktów.
Na dychę dziesięć punktów wyceniam. <clears throat> I najlepszy na strzał chyba to jest ta estetyka intermedialności. Ta książka niby jest za osiemdziesiąt dwa złote, ale się sprzedaje za trzydzieści dziewięć, się sprzedaje, prawda? Także tak sprawa wygląda. Jakaś poszukiwana książka, czasami tak jest, że książki nabierają na wartości. Dobra, miśki, mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że mole, mole książkowe troszeczkę, troszeczkę im się zrekompensowałem. No i, i, i zapraszam na odcinek z wypadu, prawda? Bo to jest osobno. Podczas tego wypadu odcinka trafiłem te książki, zrobiłem osobny odcinek. Dlatego rano będzie właściwy odcinek też z wypadu całego. Pozdrawiam, do następnego, do zobaczyska, piątka, yo!